Żyjemy chwilą, pierdolić miłość, polej to wino, by było miło, dzisiaj się baw dziewczyno. Dziś tańcz z ekipą, jebać co było. Hej, co tak cicho, podkręć to! Żyjemy chwilą, pierdolić miłość, polej to wino, by było miło, dzisiaj się baw dziewczyno. Dziś tańcz z ekipą, jebać co było. Hej, co tak cicho, podkręć to! Całe te życie na biksie, ha, my zakręceni jak twister. Ja już melanży nie liczę, gdy widzę twe cyce, to kwicę, wow. Nie robię nic pod publikę, wariatem się jest całe życie. Ja nadal jestem tym typem, co grubo leci przez weekend. Słoneczne dni, hi, hi, lecimy sobie w trip. Total chill, tak trzeba żyć i nie martwić się o nic. Leci czas, mijają lata, obok tańczy mało lata. Komuś kurwa sapi tata, jak nie pijesz, twoja strata. Żyjemy chwilą, pierdolić miłość, polej to wino, by było miło, dzisiaj się baw dziewczyno. Dziś tańcz z ekipą, jebać co było. Hej, co tak cicho, podkręć to! Żyjemy chwilą, pierdolić miłość, polej to wino, by było miło, dzisiaj się baw dziewczyno. Dziś tańcz z ekipą, jebać co było. Hej, co tak cicho, podkręć to! Całe życie się staramy, człowiek musi zapierdalać. Pora trochę wyluzować, wypić zimnego browara. Marnujesz czas, gdy siedzisz sam. Młodość spierdala, tak jak hajs. Wyłącz ten jebany alarm, co wkurwia cię od rana. Problemom powiedz nara, zabawa. Żyjemy chwilą, pierdolić miłość, polej to wino, by było miło, dzisiaj się baw dziewczyno. Dziś tańcz z ekipą, jebać co było. Hej, co tak cicho, podkręć to! Żyjemy chwilą, pierdolić miłość, polej to wino, by było miło, dzisiaj się baw dziewczyno. Dziś tańcz z ekipą, jebać co było. Hej, co tak cicho, podkręć to! Żyjemy chwilą, pierdolić miłość, polej to wino, by było miło, dzisiaj się baw dziewczyno. Dziś tańcz z ekipą, jebać co było. Hej, co tak cicho, podkręć to!
Kurde, coś więcej byś wiedział, to powiedz, przyjadę zobaczyć.
Niech wszyscy klaszczą w dłonie i się leje gin. Nie lubię ginu, ale leję go w ryj. To jak nie my zrobi to tak byś się jarał ty. Niech się wyleje gin, mów mi Aladdin.
Latam na tym, latam i co pani o tym powie ci. Lata szkoły są za nami, na dywanik mogę iść. Flow, lata na dywanie, głów nosi mnie, klub miał być pełny, a jest parę dup. Polski sen, puść mnie jak Alibabę, tam sezamie, otwórz się. Zagram to choćby nawet pusto było gdzieś. Mam to ile zgarnę, bo zajawka jest. Ta, łatwo ci gadać, gdy jest za co pić i za co jeść. Gastrofaza, mama ci pierze gacie, więc nie mów jakie mam prawa, bo żyję w Disneylandzie, jakbyś miał dziadka Walta. Mówi się Disneylandzie, Sherlock dzięki, miód wymowa. Wstyd mi będzie po tym błędzie teraz. Wozu prowadź, przetrzyj lampy i się trzymaj. I się nie bój Janka tu. Mam swojego dżina w garści, sułtan rapu. Szukam swojej małpki, poznam ją po zapachu. Do pojutrze będę trzeźwy jak jaskółka w piachu.
Niech wszyscy klaszczą w dłonie i się leje gin. Nie lubię ginu, ale leję go w ryj. To jak nie my zrobi to tak byś się jarał ty. Niech się wyleje gin, mów mi Aladdin. Niech wszyscy klaszczą w dłonie i się leje gin. Nie lubię ginu, ale leję go w ryj. To jak nie my zrobi to tak byś się jarał ty. Niech się wyleje gin, mów mi Aladdin.
Nie jestem za grabachu, ale lubię baku, baku skład. Szczery jestem, szczelić mogę lufę.